Dzień dobry, nazywam się Cyprian Klas. Zapraszam do kolejnego odcinka naszego cyklu Lekcje duchowości z mistrzem Eckhartem. Dziś chciałbym mówić o poznaniu i miłości, czy też o intelekcie oraz woli. Co jest ważniejsze? Poznanie czy miłość? Intelekt czy wola? Eckhart, jak i inni teologowie, nie zajmują się tym tematem bez powodu. Nie chodzi tylko o abstrakcyjne ustalenie hierarchii władz. Chodzi o to, czy rozum, czy wola, poznanie, czy miłość prowadzi do zjednoczenia człowieka z Bogiem, co jest podstawową drogą do życia wiecznego i szczęśliwego. Tym tematem Eckhart zajmuje się bardzo często i intensywnie. Znów, jak w innych sprawach, zmagając się ze sobą, dochodząc do różnych odpowiedzi, czasami sprzecznych i szukając dalej. Zdarza mu się stwierdzić, że to miłość jest najważniejsza, albo też, że poznanie i miłość są równe. Lub jeszcze, że właściwie ani poznanie, ani miłość, lecz coś wyższego od nich. Zdecydowanie najczęściej jednak mówi, że to intelekt, poznanie jest najistotniejsze dla człowieka. Eckhart nie jest w tym pytaniu i zmaganiu osamotniony. Wpisuje się on w długi spór, jaki toczył się w średniowieczu między dwoma szkołami filozoficzno-teologicznymi, które reprezentowali przede wszystkim z jednej strony dominikanie, z drugiej strony franciszkanie. Pierwsi obstawali przy rozumie i poznaniu, drudzy przy woli i miłości. Eckhart zatem, jak na dominikanina przystało, mówi o prymacie rozumu. Trzeba od razu dopowiedzieć, że implikacją tego rozstrzygnięcia jest stosunek do prawdy, ponieważ o nią chodzi w działaniu rozumu, w poznaniu. I w tym kontekście Eckhart bywa radykalny. Mówi, co to jest prawda? Jest ona tak szlachetna, że gdyby Bóg mógł od niej odstąpić, ja bym pozostał przy prawdzie, a porzucił Boga. Jednak dodaje zaraz, ale On jest prawdą, wszystko natomiast, co się znajduje w czasie, co On kiedyś stworzył, nią nie jest. Gdyby był rozdział między Bogiem a prawdą, Eckhart wybrałby prawdę. Nasuwają mi się dwa skojarzenia z tym związane. Pierwsze dotyczy bardzo podobnej i dobrze znanej wypowiedzi Fiodora Dostojewskiego.
Mówił on, gdyby mi ktoś udowodnił, że Chrystus jest poza prawdą i rzeczywiście byłoby tak, że prawda jest poza Chrystusem, to wolałbym pozostać z Chrystusem niż z prawdą. Tutaj rozstrzygnięcie jest przeciwne niż u Eckharta. A drugie skojarzenie to myśl wypowiedziana kiedyś przez Jana Pawła drugiego. Zapytano go, jakie zdanie z Pisma Świętego według niego powinno ocaleć, gdyby z jakiegoś powodu cała reszta Pisma miała przepaść. I papież zacytował to zdanie: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Co trzeba chyba tak rozumieć, że kto dojdzie do prawdy, dojdzie do wszystkiego, co Bóg chce objawić człowiekowi i ostatecznie dojdzie do samego Boga. I takie też było przekonanie Eckharta. Przypuszczam, że gdyby nas zapytano o rozstrzygnięcie tego dylematu, poznanie czy miłość, większość z nas spontanicznie odpowiedziałaby, że miłość jest najważniejsza. Przyjrzyjmy się więc, dlaczego Eckhart był innego zdania. Bierze się to najpierw z teologicznej refleksji nad wewnętrzną rzeczywistością Trójcy Świętej. Eckhart mówi, Ojciec rodzi Syna w odwiecznym poznaniu. Ojciec jest początkiem bóstwa, ponieważ poznaje siebie w sobie samym, z Niego wychodzi Słowo przedwieczne, w Nim pozostające, a Duch Święty pochodzi od nich obydwóch i pozostaje wewnątrz. Oczywiście wzajemnie. Syn doskonale poznaje Ojca i żywi do Niego doskonałą miłość i wraz z Nim jest prawdziwym Bogiem. Zatem najbardziej pierwotnym aktem wewnątrz boskim jest poznanie, a to, co najbardziej pierwotne, jest najdoskonalsze. Nie chodzi tu oczywiście o jakieś następstwo czasowe, ani o hierarchię ważności, ale o pewien porządek logiczny, jeśli można się tak wyrazić. Eckhart odwołuje się do autorytetu świętego Grzegorza Wielkiego i mówi, gdyby w Bogu jedna rzecz była szlachetniejsza od drugiej, jeśli można tak powiedzieć, byłby nią umysł. Przezeń bowiem Bóg objawia się sobie samemu, w sobie się rozlewa i przelewa na wszystkie rzeczy. W nim wszystko stworzył. Gdyby nie było w nim umysłu, nie mogłaby zaistnieć Trójca Święta, nie wyszłoby też z niego żadne stworzenie. Zatem w człowieku, który jest na obraz i podobieństwo Boga, umysł również jest czymś najwyższym. Można by tu przywołać, jak czyni to Eckhart, cytaty biblijne, może szczególnie ten: a to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Albo też myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Chodzi o miłość Boga, ale trzeba ją poznać i w nią uwierzyć. Zatem poznanie jest tu na pierwszym miejscu.
Eckhart mówi, nie to, że Bóg jest we mnie i mnie kocha, uszczęśliwia mnie, ale to, że o tym wiem. Gdybym tego nie wiedział, nie mógłbym się tym cieszyć. Zatem, choć radość i poczucie szczęścia wynika z miłości Boga, to jednak dopiero uświadomienie sobie tego, poznanie tego jest konieczne. I tak ostatnie słowo należy do poznania. Mistrz podaje też argumenty inne. Mówi, że pochodzenie i natura umysłu jest bardziej czysta, niezależna i bezinteresowna niż miłości. Miłość ujmuje Boga jako dobro i gdyby Boga pozbawić imienia dobro, miłość nigdy by do niego nie dotarła. Dosięga ona Boga jakby okrytego, przyodzianego w skórę. Rozum działa inaczej. Chce go ująć takim, jakim on jest sam w sobie. Mistrz twierdzi zatem, że wola jakby rodzi się z dobra, jest zależna od dobra i kiedy już osiągnie upragnione przez nią dobro, zatrzymuje się, nie idzie dalej, jest nasycona i zadowolona. Umysł natomiast jest niepowstrzymany w swoim dążeniu do prawdy. Nigdy się nie zatrzymuje. On sam z siebie jest ciekawski, taka jest jego natura. On ma wpisany w siebie pęd do poznawania. A ponieważ Bóg jest nieskończenie poznawalny, umysł prowadzi człowieka zawsze dalej. Krótko mówiąc, bez poznania miłość nie mogłaby się ruszyć z miejsca i byłaby ślepa. Dlatego miłość jest zależna od poznania, od umysłu, bo to poznanie ukazuje woli, że coś jest dobrem i w ten sposób uruchamia wolę, skłania ją do pragnienia i kochania. Co więcej, poznanie nie tylko uruchamia miłość, ale jest też w stanie ją podtrzymywać, ciągle na nowo ją aktywować, daje jej wytrwałość. Dla tych powodów, według średniowiecznych dominikańskich mistrzów, umysł jest ważniejszy niż wola. Eckhart podsumowuje więc, często to mówię, a jeszcze częściej myślę, prawdziwy to cud, że Bóg wlał w duszę umysł. To powiązanie poznania i miłości wydaje mi się niesłychanie ważne i aktualne. Znaczy to, że miłość powinna być rozumna, właśnie nie powinna być ani ślepa, ani naiwna. Dotyczy to każdego rodzaju miłości, do Boga, ale też międzyludzkiej miłości. Ktoś powiedział, gdy rozum śpi, budzą się demony. Bezrozumna miłość może chyba być takim demonem. Oczywiście rozumna nie oznacza tu ani oziębłości, ani wyrachowania. No ale można by powiedzieć, Eckhart nie byłby Eckhartem, gdyby i przy tym temacie nie włączyło się jego dialektyczne myślenie. I to na dwóch poziomach. Najpierw odnośnie do samego znaczenia poznania i wiedzy, bo trzeba pamiętać o jego apofatycznym nastawieniu, to znaczy o przekonaniu, że Bóg jest niepoznawalny, a to, co możemy o nim powiedzieć, jest co najwyżej sylabizowaniem.
A po drugie, jego dialektyka dotyczy też relacji między poznaniem a miłością. Dialektyka to znaczy, że mówi on tak, zaraz mówi nie, a w końcu mówi tak, ale. Spójrzmy najpierw na tę drugą sprawę. Mistrz mówi, że owszem, owszem, poznanie jest wyższe niż miłość, ale jednak nie może się ono obejść bez miłości. A ostatecznie chodzi o coś jeszcze większego niż obie te władze duszy. Coś, co je obie przewyższa i w sobie zawiera. Posłuchajmy dwóch takich przeciwstawnych, a równocześnie dopełniających się wypowiedzi Eckharta. Pierwsza. Między mistrzami istnieje spór o to, co stanowi istotny rdzeń życia wiecznego. Jedni mówią, że jest to poznanie, a inni, że miłość. Ja jednak mówię, że jedno i drugie, bo miłość sama jest ślepa i rzuca się z całą siłą tam, dokąd prowadzi ją poznanie. I druga wypowiedź. Najlepsi mistrzowie twierdzą, że poznanie przebija się przez prawdę i dobro oraz dociera do czystego bytu, ujmując Boga nagiego, takiego jaki jest, bez imienia. Ja natomiast twierdzę, że ani poznanie, ani miłość nie jednoczy. Miłość ujmuje Boga jako dobro i gdyby Boga pozbawić imienia dobro, miłość nigdy by do Niego nie dotarła. Rozum działa inaczej, ujmuje go tak, jak on daje się mu poznać. Nigdy nie zdoła go jednak poznać w morzu jego bezdenności. Ja powiadam, ponad jedno i drugie, ponad poznanie i miłość wznosi się miłosierdzie. Nie jest to jednak miłosierdzie rozumiane jako odpuszczenie grzechów, tak jak my to dziś rozumiemy, a oczywiście jak u Eckharta jest to zjednoczenie z Bogiem. To jest miłosierdziem. W kazaniu sto trzynastym Eckhart mówi podobnie. Mistrzowie stawiają sobie pytanie, które z nich jest pierwsze, rozumienie czy miłość. Jedni mówią rozumienie, drudzy miłość. Toczą się o to poważne spory. I dalej dosłownie Eckhart inscenizuje spór między rozumieniem a miłością. Rozumienie mówi, co możesz kochać, czego nie rozumiesz? Miłość? Co ci pomoże, jeśli dużo rozumiesz, ale nie kochasz? Bez miłości nie osiągniesz wiecznej szczęśliwości. I tak kłócą się te dwie władze, próbując wykazać swoją wyższość, ale w końcu przychodzi, jak mówi Eckhart, najwyższy rozum, który wszystkie rzeczy otrzymuje od Boga i mówi: zobaczyłem najwyższe dobro, w którym nie może być nic innego prócz jedności. I dalej ten najwyższy rozum dodaje, że wszystko inne, inne władze i działania duszy muszą odejść, ale poznanie i miłość wy musicie pozostać. Mówi to rozum, który został oświecony przez samego Boga.
A stwierdza on, że do tego nadprzyrodzonego oświecenia doprowadziły go i rozum naturalny, i miłość, ich wzajemne współdziałanie, ich jedność. W innym kazaniu Eckhart porównuje te dwie władze do apostołów Piotra i Jana. Do tych apostołów, którzy biegną do grobu Jezusa. I mówi, poznanie biegnie, biegnie pierwsze i dotyka Boga, nie może się jednak z Nim zjednoczyć, chyba że wróci się i powie miłości, co zobaczyło, i zaprowadzi miłość do Boga. Miłość pójdzie do Boga i pociągnie za sobą poznanie duszy z wszystkimi pozostałymi władzami, tak jak postąpił święty Jan i święty Piotr. Ciekawe, że Jan jest tutaj uosobieniem poznania, a Piotr miłości, choć zwykle Jana postrzega się jako miłość. W jeszcze innym miejscu Eckhart mówi krótko. Przez poznanie to ja przyjmuję Boga do siebie, przez miłość natomiast ja wchodzę w Niego. A jeszcze inne kazanie mistrz Eckhart kończy prośbą: niech szczodry Bóg dopomoże nam do tego, żeby poznanie i miłość doprowadziły nas do Boga. Amen. A teraz spójrzmy na drugi problem wiedzy i niewiedzy, poznania i niepoznawalności. Zadziwiające jest to, że Eckhart, który tak wysoko stawia rozum i poznanie, nawet jeśli uznaje konieczność jego współdziałania z wolą i z miłością, tak często powtarza, że Bóg jest niepoznawalny. I podobnie niepoznawalna jest dusza ludzka oraz to, co się dzieje między duszą a Bogiem w zjednoczeniu. Mówiłem już wcześniej, że Eckhart jest wybitnym przedstawicielem teologii apofatycznej, według której Bóg jest absolutnie niepoznawalny, a wszystko, co możemy o nim powiedzieć, jest dalekie od prawdziwości. Wszelkie słowo, jakie możemy o nim wypowiedzieć, bardziej jest negacją wyrażającą, czym Bóg nie jest, aniżeli stwierdzeniem, czym Bóg jest. Czy jest to zachęta do ignorancji, do tego, żeby w sprawach Bożych być tabula rasa? W kazaniu sto trzecim Eckhart przytacza pytanie dociekliwego ucznia. Czy mam trwać w całkowitej niewiedzy? I odpowiada tak, z całą pewnością. Najlepszym twoim stanem będzie wejście w stan całkowitej ciemności i niewiedzy. Ale zaraz potem mówi, że nie chodzi o jakiś regres do pierwotnej ignorancji, do umysłu nieskażonego żadnym poznaniem, a chodzi raczej o ciągłe wyzwalanie się od status quo, o podążanie naprzód. Musisz przebijać się do przodu, powiększać swoje możliwości, doskonalić się, bo rozum nigdy nie spocznie, dopóki nie osiągnie wszystkiego, co jest dla niego możliwe. Tak mówi Eckhart.
Ten sam temat pojawia się w kazaniu sto drugim. Moglibyście powiedzieć: Panie, całe nasze zbawienie uzależniasz od niewiedzy. To wygląda na jakiś brak. Bóg stworzył przecież człowieka, żeby poznawał. Bo gdzie jest niewiedza, tam jest pustka. Zezwierzęcony człowiek, małpa, głupiec. Eckhart odpowiada, tak, i to jest prawda, dopóki trwa w niewiedzy. Trzeba raczej dojść do wiedzy przekształconej. Niewiedza ta nie powinna przecież wynikać z niewiedzy. Trzeba raczej przejść od wiedzy do niewiedzy. Wtedy będziemy wiedzieć wiedzą Bożą, a nasza niewiedza zostanie uszlachetniona i ozdobiona wiedzą nadprzyrodzoną. Zatem o to chodzi. Przez poznanie i wiedzę, połączone z pragnieniem i miłością, mamy w sobie rozwijać zdolność przyjmowania tego, co daje Bóg, poznania wzmocnionego, oświeconego i przekształconego Bożą łaską, miłości oczyszczonej i uszlachetnionej Bożą łaską. Jednakże droga do tego prowadzi nie przez wycofywanie się, a przez pogłębienie i dążenie naprzód. Jak to przykład samego Eckharta ukazuje. Chodzi o nieustanne dążenie do przebicia się przez to, co chciałoby nas zatrzymać i powiedzieć: no, już chwyciłem Pana Boga za piętę, już Go mam, już Go posiadłem, oswoiłem Go sobie. Nie. Bóg jest, jak mówi Eckhart, głębią bezdenną, nieskończenie przyciągającą. Poznawanie Go i kochanie jest przygodą na całe życie i całą wieczność. Niech szczodry Bóg dopomoże nam do tego, żeby poznanie i miłość doprowadziły nas do Niego.
Dzięki Twojemu wsparciu możemy robić to, co robimy, coraz lepiej.